Ignite rzucony i to jest po prostu solowa eliminacja od tak!
I mean, for playoffs, when you're in the moment, you're gonna be playing the matches soon. It doesn't matter the odds or anything, everyone just wants to win.
I to jest kłopot, bo Saulius po prostu pozbędzie się Marlona. On jest nie do zatrzymania!
Jest tu Miwak, to może być potężny Shock Blast. Trafia tutaj prosto w Renatę.
Tak naprawdę nie myślę o poprzednich playoffach, chcę po prostu dobrze się pokazać, o wiele lepiej niż w porównaniu do poprzednich, ale jakoś nie rozmyślam o tym, bo po prostu wiem, że jesteśmy dobrze przygotowani.
Nie ma już flasha, nie ma ultimate'u, nie ma szans na przetrwanie. Rabel, to było przepiękne.
AGO Rogue faktycznie przeciwnika zje na jeden kęs.
To jest moment, kiedy zaczyna się Liga Dravena, bo Laker się rozpędza.
Dochodząc do playoffów czujemy się bardzo komfortowo. Na pewno jest lepiej niż w tamtym roku, ale mamy trochę problemów, które musimy naprawić, więc nie jestem jakby taki bardzo confident, ale na pewno jesteśmy faworytami, żeby wygrać wszystko.
Ależ Soli rozpędzony wkręca nam się w samo serce walki.
Iron Wolves biorą wszystko, co było do zgarnięcia.
I don't care that right now Rogue are looking like the favorites. We're gonna do our damn best and we know that it's for sure possible to win.